Ja nie jeżdżę ciężarówką.
Właśnie wiem, bo tobie się tylko marzy tak naprawdę, żeby posiadać kiedykolwiek w życiu takie uprawnienia, których nigdy nie będziesz posiadał.
Jesteś chory, wiesz.
No taka prawda jest. Większość z was, jakby przeprowadząc badania, to dziewięćdziesiąt procent z was, co tak narzekacie i mówicie, tiry, to to, określenie tir, ten skrót, to tylko i wyłącznie marzycie o takich uprawnieniach. Nie będziecie mieć.
Ty, ale dobrze ten korek się zrobił, to się wygadasz chociaż, nie?
Znajomy prowadzi egzaminy i ostatnio miał egzaminował motocykle i na dzień dobry wkłada ich tutaj za kierownicę i mówi na symulatorze i mówi, co widzisz? On mówi nic. No i w tej chwili nie zdajesz prawa jazdy te, tego egzaminu tylko i wyłącznie dlatego, bo nie zauważyłeś motocyklisty z prawej strony. To byłeś ty, już nie żyjesz. To po co ci uprawnienia? I tak to się ma do was. Wsiadasz, jedziesz, ale i najdziwniejsze z tego wszystkiego to, to może banały ktoś powie, pierdolę głupoty, ale dlaczego tak się dzieje, że przypierdolisz osobówką w ciężarówkę z prawej strony i pierwsze tłumaczenie twoje, jak przyjeżdża policja, że ty kurwa go nie zauważyłeś. No jak można ciężarówki nie zauważyć? I próbujesz jeden z drugim pajacu zrzucić winę na kierowcę ciężarówki. Że to jego wina, kurwa, bo on się pojawił tobie na, nagle z kosmosu. Nie?
Skończ i nie pajacuj.
Myśliłem.
Patrzcie w lusterka, ciężarówki są wszędzie.
To pan profesor z tej ciężarówki.
Nie denerwuj chłopa, bo na bramkę się nie zmieści.
Za długo stał i się przegrzał.
Jak dyskutujecie, bo najgorsze jest to, że on ma rację. Ładnie tak, panowie, ma rację chłop, ma rację, dobrze mówi. Co się stało w tym Mercedesie, że się rozjebało na prostej drodze? Pewnie będzie musiał opony na gwarancję zgłosić, że kurwa słabo przyczepne były.
Powiedział tir. A możesz powiedzieć, co, opowiedzieć nam, co znaczy ten skrót tir? Jak ty to interpretujesz? Pewnie w ogóle nie wiesz, co to znaczy tir.
Idę szukać portmonetki w bagażniku.
Jeździ kurwa tylko koło komina, to nawet nie wie, co się dzieje dalej.
Teraz będzie, panowie, jazda na suwak, uwaga, cztery osobówki między jedną ciężarówkę.
Dokładnie.
To ja mam rekord sześć do jednego.
Komina to już tam
Tylko że kurwa niektórzy nie mieli suwaków, tylko mieli rzepę i dalej nie będzie wiedział, jak to jest.
zielonego pojęcia, co się dzieje w ogóle. Tylko nawet
Tam ruszamy już czy jeszcze nie?
jak to się zachowuje.
Jedziemy, jedziemy.
Gazu i później nagle pedał hamulca. I szok, w szoku jest, że przypierdolił. Bo opony zimowe nie zadziałały.
Że nie na ten zegar spojrzał, na obrotomierzu zawsze mniej pokazuje.
Tiry na tory.
Jak mówisz, tory na tiry.
Hmm.
Po prostu musicie myśleć, my, myśleć ciężarowymi za tych osobowych, co odpierdalają. No musisz poprawkę brać na nich, bo to kurwa wiesz, nie mają pojęcia o jeździe praktycznie.
Donalda albo K F C-ka, wziąć kubełek, pojemnik po napoju i zeżreć go na tym parkingu i wyrzucić koło drzwi i pojechać, nie? Albo stanąć w rajkę, gdzie ciężarówki parkują i tam te kubki i te wszystkie pojemniki, opakowania, torebki wypierdolić, żeby później ktoś mówił, że zobacz, co ci z tych ciężarówek odpierdalają, nie? Albo przywieźć stare śmieci, lodówki, tapczany, kurwa, taborety i całą resztę. Na parking i wyjebać, nie? I to pewnie też kierowca ciężarówki przywiózł z domu, bo nie miał nic innego do roboty i przywiózł, kurwa, taboret czy wersalkę i wyjebał na parkingu.
Bo się zesrać pod tira.
Tak, też. A wiesz, kto sra pod te ciężarówki? To byś się zdziwił, kto sra. Koleś ostatnio miał taką akcję. To gościu, kurwa, z spuszczonymi spodniami dostał dwa razy brechą przez plecy, kurwa. Dalej sobie dopisz scenariusz, to będziesz wiedział, kto tam srał.
Staliśmy kiedyś z kumplem sobie kawę chlejemy na parkingu i kurwa gościu, nie wiem co to był za żul, czy chuj wie skąd on przyszedł, pory ściągnął i, i pod ciężarówkę zaczął tam kitować, to jak odpaliłem samochód, to nie wiedział co ma zrobić, czy pociągnąć pory, czy nura zajebać.
Kiedyś sam osobiście widziałem na parkingu, zjechała osobówka, wjechała pomiędzy tiry, w las, kurwa, pod tira się zesrał, kawałkiem, kurwa, jakiejś chusteczki dupę wytarł i odjechał. Kibla miał, kurwa, zaledwie dwadzieścia metrów.
E, ale to był taki G L E, taki dość poważny ten Mercedesik, ale on tam ładnie tej barierki wyorał, z prawej, z lewej, kurwa.
Wiesz, odnośnie tych dwudziestu metrów do kibla, toś to może był nagły atak rzadkolady, to te dwadzieścia metrów było nie do przejścia.
Panowie, nie narzekajcie, jak już się chusteczką podtarł, a nie liściem, to kulturalny był.
Na asfalcie liście trochę ciężko znaleźć.